Cześć, jestem Ada, zajmuję się szkoleniem i sportem z psami, z czego najbardziej lubię dogfrisbee. Na tym kanale popularyzuję wiedzę na tematy związane z naszymi psami, a dziś wracam do serii filmów na temat rzutów w dogfrisbee. Na tapetę biorę backhand. Rozłożymy go na czynniki pierwsze, nauczymy się rzucać go w wersji podstawowej i w różnych wariantach. Poznamy także momenty w dogfrisbee, w którym odgrywa on ważną rolę. Zacznijmy od chwytu, bo każdy rzut zaczyna się od chwytu. Sposób trzymania dysku do backhandu to taki naturalny sposób, w jaki zazwyczaj łapią dyski ludzie, którzy jeszcze nigdy nie rzucali. Kciuk połóż na wyżłobieniach na górnej stronie dysku, a pozostałe palce ułóż lekko zgięte na spodzie. Zwróć tutaj uwagę na to, żeby nie było luki pomiędzy dyskiem a dłonią, znaczy żeby dobrze do niej przylegał. Drugim krokiem jest ustawienie ciała do rzutu. Zacznij stojąc bokiem. Jeżeli jesteś praworęczny, prawą nogą w kierunku, w którym chcesz rzucać, leworęczny odwrotnie. Trzymaj dysk w prostej ręce w okolicach lewego biodra. Ciągnąc dysk jakby po prostej linii blisko twojego ciała, zginaj, a następnie wyprostuj kolejno ramię, łokieć i nadgarstek. Zwróć uwagę na to, żeby nadgarstek był przedłużeniem ręki, żeby nie prostować go do maksimum zakresu ruchu tego stawu, tak żeby nie wypuszczać dysku w cudzysłowie za późno. Nadaj dyskowi odpowiedni kąt. Backhand jest rzutem o prawym spinie, to znaczy, że frisbee obraca się zgodnie z ruchem wskazówek zegara, co sprawia, że prawa fizyki ściągają je lekko na prawą stronę. Żeby temu zapobiec, żeby dysk leciał po prostej, tam gdzie przewidujemy, że wyląduje, powinniśmy nadać temu dyskowi lekko kąt w lewą stronę, to znaczy, żeby jego lewa krawędź była skierowana w stronę ziemi. Dobra, to było w dużym skrócie, a teraz namieszam Wam w głowie. Ten chwyt, który opisałam, nie jest jedynym używanym do rzucania backhandów. Tak naprawdę wyróżniamy minimum trzy rodzaje chwytu backhandowego. Ten standardowy. W drugiej wersji kładziemy palec wskazujący na rand dysku. Wiele osób rzuca w ten sposób. Może to pomagać w nadawaniu stabilnej pozycji temu dyskowi, jednak dla mnie jest to niewygodne. A po trzecie mamy power grip. Tym chwytem ja osobiście rzucam longa i wiele osób tak rzuca longa, dlatego że łatwiej nam wtedy nadać temu frisbee odpowiednio szybki spin. Ten chwyt wygląda tak, że podwijamy opuszki palców pod rand. W standardowym wariancie chwytu dotykamy nimi płaskiej części dysku pod tymi wyżłobieniami, które są na górze. Tutaj opuszki dotykają bezpośrednio do rantu.
Nie zawsze musisz rzucać stojąc bokiem. To się szczególnie tyczy freestylu. Myśląc o freestylu, warto się właśnie nauczyć rzucać w różne strony, nie zmieniając ustawienia stóp, a także rzucać idąc czy biegnąc. Także nie zawsze trzeba zaczynać ruchu z biodra. Ja osobiście rzadko tak rzucam, częściej rzucam z wysokości brzucha czy klatki piersiowej. Zacznij w wersji podstawowej, którą opisałam na początku tego filmu, a kiedy już będziesz trochę zaawansowany, kiedy będziesz dobrze panował nad backhandami rzucanymi w tym bocznym ustawieniu ciała, zaczynając właśnie z biodra, wtedy poeksperymentuj z innymi sposobami i znajdź takie, które są dla Ciebie najbardziej wygodne i najbardziej skuteczne w określonych sytuacjach. Określone sytuacje mam na myśli między innymi odległość, na jaką chcemy rzucać, wiatr, czasem nawet rodzaj dysku, którego używamy, jego waga i wielkość. Na tym filmie używam Hero Xtra Distance, które mają bardzo zbliżone wymiary do fastbacków, różnią się materiałem, z którego są wykonane. Okazuje się, że o backhandzie można powiedzieć dużo więcej niż sądziłam, kiedy planowałam ten film. To wszystko na dziś. Widzimy się niedługo w części drugiej, w której będę rozszerzać temat typów backhandów. Zapraszam od razu do zajrzenia na mojego Instagrama. Do zobaczenia i powodzenia!